Domki od Buddy nie zdążyły jednak trafić do powodzian, problemy z darowizną z powodu aresztu. Konopskyy zapowiada nadchodzącego olbrzyma oraz daje kolejne wskazówki. Friz wyciągnął wnioski, tym razem ściana pozytywnych komentarzy. Zaskakująca decyzja Federacji Fame, zmieniają datę najbliższej gali. Powodzianie otrzymali domki od Buddy, natomiast pojawił się pewien problem z formalnościami dotyczącymi darowizny. Każdy kolejny dzień przynosi nowe informacje związane ze sprawą Buddy. Wczoraj pokazywałem wam zapewnienie ze strony prokuratury, że domki kontenerowe, które Budda przekazał, nie zostaną w tej sprawie zabezpieczone. Teraz, jak się okazuje, według informacji opublikowanej na portalu Nowa Trybuna Opolska, domy od Buddy czekają na koniec aresztu. Nikt nie może teraz przekazać powodzianom tej darowizny. Według artykułu autorstwa Krzysztofa Strauchmana tylko jednego dnia zabrakło pani Iwonie z Lądka Zdroju, aby skutecznie odebrać dom modułowy od influencera. Wszystko wynika z wystąpienia tymczasowego aresztu przed przekazaniem darowizny. W przypadku pani Iwony dodatkowo cały problem spotęgowany jest jeszcze faktem, że poczyniła inwestycje, żeby po prostu ten domek móc u siebie postawić. Z artykułu możemy dowiedzieć się, że Budda przekazał pani Iwonie klucze do jednego z domków, a ona po tej decyzji zdecydowała się nabyć działkę gruntową za 150 tysięcy, za kolejne 30 tysięcy wybudować betonową płytę pod domek oraz wykonać potrzebne przyłącza. Pani Iwona chciała przenieść domek z powodu lokalizacji, gdzie posiada pracę. Tam pracuje jej syn, uczy się córka, nie może dojeżdżać z Paczkowa, gdzie zostały one pierwotnie postawione. Co jeszcze ciekawsze, na stronie Onet możemy natomiast przeczytać, jak się okazało, za ten hojny gest dla powodzian miał nie zapłacić Budda, a inny zatrzymany w tej aferze Adam U. Fakturę za domy mobilne zapłacił u wykonawcy Adam U. z warszawskiej firmy Influi. Nam producent nie chciał udzielić takiej informacji, ale w rozmowie z panią Iwoną to potwierdził. Według informacji od pani Iwony cały proces przekazania od otrzymania kluczy do domku od samego Buddy, po następnie kontakt telefoniczny z Adamem U. oraz ustalenia dotyczące gotowości transportu domu modułowego na jej działkę przebiegały naprawdę sprawnie. Wysłani zostali do niej nawet piloci z firmy transportowej w celu ustalenia warunków na działce. Została zapewniona, że dom przyjedzie w poniedziałek albo wtorek. Zapewniał też, że przywiezie jednocześnie dokumenty potwierdzające darowiznę domu na moją rzecz. Od tego czasu jednak Adam U. nie odbiera telefonu, wyznaje pani Iwona. I tutaj pojawia się cały problem dotyczący tych wszystkich formalności darowizny, ponieważ Adam U. ma konkretny powód, przez który nie odbiera telefonu. Ponieważ, jak możemy dowiedzieć się z artykułu, właścicielem czterech modułowych domów przekazanych wcześniej powodzianom jest firma Influi, a dwóch członków jej zarządu siedzi obecnie w tymczasowym areszcie. Formalnie nie mogą niczego nikomu podarować. Federacja Fame wczoraj podwójnie zaskakuje, zmienia datę swojej gali, a na stronie sklepu Fame'u wyświetlał się wczoraj komunikat: sklep zablokowany. Ostatnio dowiedzieliśmy się o powrocie Gal Cloud, natomiast dopiero za 4 miesiące, a wczorajsza wiadomość sprawia, że na kolejne wydarzenia freakowe będzie trzeba poczekać 2 tygodnie dłużej. Federacja Fame poinformowała, z przyczyn niezależnych od nas termin najbliższej gali został przesunięty z 23 listopada na 7 grudnia 2024 roku. Miejsce pozostaje bez zmian, widzimy się w Atlas Arenie w Łodzi. Powód przełożenia jest więc dla odbiorców na chwilę obecną nieznany. Z pewnością jednak pytanie o przyczynę pojawi się w przyszłości, a osoby, które zakupiły bilet, będą mogły go zatrzymać lub zrezygnować i przyjąć zwrot pieniędzy. Patrząc jednak na ostatni czas w Freak Fightach, zdecydowanie branie urlopu z dużym wyprzedzeniem i rezerwowanie bezzwrotnych noclegów nie jest dobrym pomysłem z uwagi na pojawiające się właśnie takie zmiany. Sklep Fejmu wczoraj przez pewien czas nie działał, a komunikat wskazywał na to, że został zablokowany. W poniedziałek po zatrzymaniu Buddy w sieci pojawiła się informacja odnośnie należącej do niego strony dose.pl. Według artykułu BUP od kilkunastu godzin zamiast normalnej zawartości strony wyświetlał się komunikat sklep zablokowany. Po pewnym czasie sklep Dose powrócił jednak do normalnego działania. Co ciekawe, wczoraj identyczna sytuacja przytrafiła się innej witrynie, na której można było kupić rzeczy marki Fame. Obecnie sklep Fame działa już normalnie, a twitterowy profil federacji skomentował to zdarzenie słowami: ilość wejść na sklep Fame MMA po tym, jak Arabzor zapomniał opłacić hosting oraz dołączoną grafiką przedstawiającą wykres wzrostów. Konopskyy wrzucił relację w klimacie nadchodzącego olbrzyma. Pamiętajcie, prawie codziennie po 6 rano macie na kanale takie treści, a jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększy szanse, że ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczoraj pokazywałem wam fragmenty z ostatnich dwóch materiałów Mikołaja, które pełniły funkcję zapowiedzi kolejnego filmu. Jutro o godzinie 16 na kanale Konopa ma pojawić się ponad dwugodzinny film, w którym opisywany proceder pod względem finansowym ma znów przebić kwoty wymienione w zabezpieczonym majątku w sprawie Buddy. Tajemnicza zapowiedź najmocniej może sugerować odbiorcom zapowiadany 11 miesięcy temu film o stronach ze skrzynkami, które są mocno popularne wśród szczególnie streamerów. Znajdujący się na banerze klucz oraz dodatkowo wczorajsza relacja zawierająca odliczanie do premiery materiału oraz ikony worka z pieniędzmi, diabła, wybuchu oraz automatu do gier z trzema siódemkami sprawiają, że prawdopodobnie jutro będziemy mieli do czynienia z taką publikacją.
Czego filmu jeszcze nie ma? Bo sam Boxdel wiesz, czy może nie wiesz, że po Keydropie sporo twórców wycofało się z promowania skrzynek, ale nie wszyscy. I sprawa jest rozwojowa.
Natomiast wczorajsza relacja posiada bardzo mocne nawiązanie do hasła Olbrzym idzie. Analizując wskazówki, które otrzymaliśmy w kwietniu, możemy zauważyć, że Mikołaj oprócz stron ze skrzynkami śledził właśnie temat transmisji polskich streamerów na Kicku, gdzie promowali kasyna online. Nazwy twórców zostały zamazane, natomiast wiemy o jednym streamerze oraz streamerce. Patrząc na czas trwania materiału oraz wiadomość, będzie rozliczany w filmie o Keydrop i jego widzów na, tutaj nie wiemy dokładnie na co ktoś miał szukać widzów z uwagi na zamazanie, prawdopodobnie w celu uniemożliwienia identyfikacji, o kogo chodzi, możemy spodziewać się dość mocnego materiału, dodatkowo dodając do tego fakt, jak dużo osób reklamowało właśnie na przykład strony ze skrzynkami.
Największy research, jaki zrobiłem w karierze i wierzę, że ten film przyniesie sporo dobrego. Śmieszna jest ta pewność u ciebie i wciskanie swoim widzom, że niby zrezygnowałem z tego filmu, bo nie masz na to Absolutnie żadnego dowodu. A wiesz czemu, kłamczuszku? Bo nigdy nie powiedziałem nikomu, że z niego zrezygnuję. Ale za to mam całą masę wiadomości na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, czy to z prywatnych rozmów, czy to z innymi twórcami i zawsze mówiłem, że robię ten materiał.
Friz zdecydowanie zareagował na komentarze oraz opinie widzów i raczej tego nie żałuje. W czerwcu mieliśmy do czynienia z prawdopodobnie jednym z najgorszych pod względem odbioru materiału Friza. Publikacja drugiego sezonu Mafii, która porównywana była z sabotażystą Reziego, spotkała się z śmiało można powiedzieć falą krytyki. Komentarze w stylu totalna lipa, stypa totalna, dotyczące osób zaproszonych do programu, czyli tylko trzech gości z zewnątrz, przy jednoczesnych sześciu uczestnikach związanych z ekipą oraz Frizem, natomiast drugi zarzut dotyczył zbyt dynamicznego oraz chaotycznego montażu. No i przedwczoraj wystartował trzeci sezon Mafii. Można powiedzieć, że Friz wyciągnął wnioski, a opinia widzów jak najbardziej mu to pokazuje. Analizując komentarze, tym razem mamy do czynienia z ścianą pochwał oraz docenienia wprowadzonych zmian. Większa ilość uczestników z zewnątrz, montaż jest określany jako spowolniony w porównaniu z poprzednim sezonem oraz normalny, a nie w stylu TikTokowym. Co ciekawe, widzowie pochwalili również aspekt reklam produktów, których wcześniej po prostu miało być zbyt dużo.
Jestem influencerem, youtuberem, ale też byłem gospodarzem dwa razy w tym programie i myślę, że to mi bardzo pomoże. Jestem tu też po to, żeby promować nasz napój No Rush i serio, jaram się z tego, bo jest to produkt, który ma w sobie mnóstwo, mnóstwo witamin. Między innymi witaminy B12, cynk, magnez, które mają rzeczywisty wpływ na organizm dzięki swojej funkcji Mindfuel. A jeżeli ktoś nie zna produktu, to ten nasz No Rush to funkcjonalna woda witaminowa.
Komentarze w stylu w ciągu tego odcinka była tylko jedna reklama, zobaczymy, jak będzie dalej, ale na ten moment jest git, albo inny prop za tą jedną reklamę Rusha w półtorej godzinnym filmie. Natomiast do tego sezonu Mafii Friz zaprosił Gimpera, Żabsona, Naruciaka, Blowka oraz Agnieszkę Grzelak. Dzisiaj po godzinie 20 zapraszam Was na Twitcha, link macie w opisie, prawie codzienne transmisje, tak samo jak prawie codziennie o 6 rano macie tutaj taki materiał na kanale. W tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, do której również Was zapraszam, jeśli oczywiście nie widzieliście. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.